Oh, hey girl. No ja nie byłam dzisiaj przygotowana na takie emocjonalne wejście bez zapowiedzi.
Dużo mają Państwo tego.
No dużo, dużo, a nasze pakiety same się wybierają. Jak poczujesz drganie w ręku, to znaczy, że to twój pakiet, bo to prawo przyciągania.
A, okej. Wie Pani co, interesuje mnie pakiet obuwia.
No ja jestem totalnie zdezorientowana, ale jest retrogradacja Merkurego, więc to może być to. Poszukamy.
Okej. Duży rozmiar trochę.
No ale to nie jest do noszenia, to jest do patrzenia. Ty kupujesz na półkę.
A,
Aniołku, jaki masz znak zodiaku?
no rak.
O, red flag, ale nie, no spoko, spoko.
Okej. Dobrze, w takim razie jak wezmę tę całą paletę, to cena będzie niższa.
Girl, ty ze mną nie negocjuj, bo ja tu już czuję lekki gaslighting. Mój terapeuta tego nie dźwignie. Ja też.
Pani co, ja się jeszcze zastanowię i najwyżej do Pani oddzwonię.
No to jest jakby okej, ale trochę nie okej. No literally meh. I mean.